Tropiciele historii Muzeum Zagłębia w Będzinie to taka cząstka jakby całej historii, którą chcemy gdzieś tam kiedyś jeszcze przeprowadzić i chcemy jakby coraz więcej, coraz bardziej pogłębiać waszą wiedzę. Myślę sobie, że sama nazwa Tropiciele jest dosyć interesująca, bo jak gdyby synonimem tego słowa jest badacz, poszukiwacz, szperacz. Rozumiem, że badaliście, poszukiwaliście, szperaliście, a to w materiałach źródłowych, a to w internecie. No i doszukaliście się jakichś informacji, które my teraz z przyjemnością sprawdzimy. E, trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że to będzie nie tylko rywalizacja, ale przede wszystkim dla Was przyjemność i zabawa, bo, bo nie o to chodzi, żeby rywalizować, tylko żeby sprawdzić swoją wiedzę, no, z którą jak gdyby mieliście kontakt przez ostatni czas. My wszyscy trzymamy kciuki, zarówno jury, jak i prowadzący. Myślę, że nauczyciele tak samo. Wierzymy w to, że będzie fajna zabawa i że będziecie z niej zadowoleni, a nagrody zrekompensują ewentualny stres czy jakieś takie drobne potknięcia.
Tu proszę ją. Jeszcze raz brawa. Następna osoba to jest Krystian Barszczewski. Maksymilian Pawłowski. Proszę. Następna osoba to jest Anna Gołąb. Weronika Górka. Teraz nam się szykuje Wiktor Błaszczyk. Brawo. Proszę. Jakub Ściański. Aha, nie ma, to już nie możemy tych, których nie ma. Maja Sokołowska. A Zuzia Musiał? Proszę bardzo. Następna to jest Tymoteusz Morawiec. Prosimy. Piotr Kwapień. Prosimy. Agata Łosiewicz. Proszę. Następna. Ola Magiera.
Dawid Kwiecień. Jest czy nie? Jest Dawid? Nie ma Dawida, tak? Izabela Barczyk. Brawo. Bartłomiej Kołodziejczyk.
Nie ma.
I ostatnia Karol Gryz. Brawo.
Więc teraz przechodzimy do najważniejszych osób dzisiejszego dnia. Zaczniemy sobie od miejsca trzeciego, które przypada Alicji Wróbel. Zapraszamy serdecznie.
Em, No, najbardziej mi się chyba podobało to, że było dużo uczestników, więc em, jakby nawet jak nie znałam na jakieś, na jakieś pytanie odpowiedzi, no to inni mogli mi potem oczywiście powiedzieć, mogłam się dużo dowiedzieć.
Na wszystkie pytania znać odpowiedź?
Y, Nie, niektóre były trochę trudniejsze, ale, ale myślę, że nie poszło mi nie najgorzej.
Teraz drugie miejsce dla Mai Janiszewskiej. Gratulujemy.
Było bardzo fajnie, miła atmosfera i bardzo mi się podobało.
Czy były bardzo trudne pytania?
Nie, nie było aż tak trudnych, aczkolwiek nie na wszystkie potrafiłam odpowiedzieć.
I najważniejsza osoba dzisiejszego dnia, Wiktor Bargieł. Gratulacje.
Były dosyć łatwe pytania, ale na większość udało mi się odpowiedzieć.
Czy zdarzyło się pytanie, na które miałeś problem też odpowiedzieć?
Jedno na przykład, jaka to była rzeka, ale większość dobrze mi poszło.
Mhm. Jak Ci się w ogóle podobał dzisiejszy konkurs?
Przyjemnie było. Byli inni koledzy, którzy się więcej ode mnie uczyli, ale niestety się nie udało. No cóż, taki los.